Hej wszystkim, mam na imię Martyna, a to jest mój kanał na YouTube. Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym otwieraniu paczek z AliExpress. Przychodzę do Was, już widzę, standardowo z trzema paczkami, ale mimo wszystko mam nadzieję, że któraś z nich Wam się spodoba i coś będziecie mogli sobie zamówić. Akurat jak zawsze tutaj na złość mój kotełkę się obudził. Właściwie to się obudziła, bo to jest ona. I przyszła tutaj sprawdzać, co, co pancia ma dzisiaj na stole. No ale mam nadzieję, że może jakoś za bardzo nie będzie przeszkadzać, tak jak w jednym z filmików, gdzie tutaj siedziała sobie cały czas i jej łeb był yy, widoczny. No już, zjeżdżaj, bo mi szeleścisz. Dobra, nie gadam, a zaczynam. I tak może przejdźmy do tej małej paczuszki, ponieważ... Tak. A nie, przepraszam, wiem co to jest. Na którejś nie wiedziałam, co, co jest napisane, ale na tej, na tej jest opis przedmiotu. Mm-hmm. Cóż to jest? To są oczywiście frezy, które zamówiłam do tej mojej nowej frezarki, którą bardzo y, polecam i z której bardzo jestem zadowolona. Tutaj Wam podlinkuję film do, y, podlinkuję Wam film do tej frezarki, będziecie mogli sobie zobaczyć, o którą mi chodzi. Y, frezarka jest super, bardzo, bardzo gorąco polecam. I oczywiście tutaj mam do niej trzy nowe frezy, także jestem bardzo zadowolona. Jeden jest na pewno do skórek, bo taki też zamówiłam, a dwa pozostałe dostałam do, jako gratis. Tutaj mam taką paczuszkę grubiutką, pylchniutką, bardzo sympatyczną, zapakowaną tylko w folię. I są to, już Wam mówię, są to, są to, są to skarpety. Już kiedyś zamówiłam raz skarpety na Ali, ale były one dla mnie za małe i po prostu, nie wiem, zresztą jakość nie bardzo mi odpowiadała, więc postanowiłam dać im szansę i zamówić coś jeszcze raz. Znaczy coś, zamówić skarpety jeszcze raz. Więc yy, zobaczymy, jaka, jak będzie z jakością tych oto skarpet. Są to trzy, cztery pary skarpet, każda w innym kolorze i każda z takim super y, słodziaśnym serduszkiem złotym nad piętą. Także y, będą tak sobie wystawały z niskich butów. Chyba. Zobaczymy. No na pewno ta jakość z tamtymi, które zamówiłam wcześniej, nie wiem, jeżeli ktoś szaleje na Ali i kupuje jakieś skarpety, to były to takie balerinki. To nie, to są stopki. To były balerinki yy, z takim po prostu na górze serduszkiem kolorowym. No jakość tamtych w porównaniu do tych jest nieporównywalnie gorsza. Te są o wiele, wiele lepsze. Są bardzo miękkie w dotyku i raczej jest to bawełna. Ostatnio kupowałam właśnie skarpetki, to, to są Były bawełniane i to są dokładnie tak po dotyku, to jest ten sam materiał. Tamte były strasznie szorstkie, te są bardzo, bardzo mięciutkie, bardzo sympatyczne. Nie kosztowały dużo, nie kosztowały mało, cena taka jak na Ali, myślę, że w sam raz. Dałam za nie chyba ponad trzy euro z tego co pamiętam. Oczywiście jak standardowo napiszę Wam tutaj na dole ile faktycznie, ponieważ jak zawsze mogę się po prostu mylić. No wiadomo, różnie bywa. Trochę się tego zamawia i można po prostu zapomnieć. Także tutaj w międzyczasie mam nadzieję, że widzicie, sprawdzam sobie i dotykam te skarpetki. Przy okazji możecie popatrzeć, jakie to są kolory. Także cztery sztuki za trzy euro z hakiem to uważam, że to nie jest, nie jest dużo, tym bardziej, że naprawdę są fajnej jakości, mają bardzo ładne kolorki i do tego jeszcze te sympatyczne serduszka z tyłu. Super. Na pewno będzie mi się je dobrze nosić, o ile będą dobre. Mam rozmiar stopy trzydzieści dziewięć. Myślę, że będą spoko. Napiszę Wam oczywiście gdzieś tutaj na filmie, yy, czy rozmiarowo pasują na moją stopę. Fajnie. Także przejdę do tej ostatniej, największej paczuszki. No i tutaj mam paczuchę. Yy, mam taką dużą paczuchę i wiem, co to jest za paczucha. Jest to rzecz dla psa. Przydatna albo i nie, zaraz ocenicie sami, nie wiem. Ja ją po prostu wyjmę i Wam pokażę. Jeszcze raz wyjmę, bo ta folia jest wyjątkowo mocno szeleszcząca. No i jak pewnie już się domyślacie, jest to yy, kamizelka ratunkowa dla psa. Do wody oczywiście. Yy, może to jest śmieszne, może nie. W każdym razie mój pies w zeszłym roku ze mną pierwszy raz nad morzem, ponieważ yy, jest ze mną dosyć krótko, bo właśnie od roku dopiero. Byliśmy pierwszy raz nad morzem i po prostu na początku wchodził do tej wody, później z mojej winy prawdopodobnie, no na pewno z mojej winy, musiał się czegoś przestraszyć albo go za głęboko po prostu zaprowadziłam. W każdym razie od tamtej pory nie chcę wchodzić do tej wody. I mam nadzieję, że właśnie jak nałożę mu tą kamizelkę, jak zobaczy, że jednak się sam utrzymuje na tej wodzie, to może, mam nadzieję, będzie chciał z powrotem się kąpać. No bo jednak skoro mu się na początku podobało, a później jestem na tyle głupia, że go po prostu przestraszyłam, no i od, no i, no i no zepsułam, zepsułam go, no zepsułam po prostu jego frajdę i jego fan i niestety od tamtej pory nie chciał się więcej kąpać, a szkoda. No i tak sobie pomyślałam właśnie, że może z tą kamizelką yy, będzie mu lepiej. No i bezpieczniej przede wszystkim. Także jeżeli ktoś uważa to za super śmieszne i w ogóle, no to przykro mi, ja uznałam, że to może być fajny pomysł, żeby jednak odbudować u psa te, te, tą radość z kąpieli w wodzie, no gdzie, gdy jest szczególnie gorąco. Mam nadzieję, że mu się to faktycznie przyda. Kolory były różne do, do wyboru. Tutaj mamy jeszcze na górze właśnie taki chwytak, żeby można było sobie psa przytrzymywać w tej wodzie. Dodatkowo można zapiąć mu na tym smyczkę. Z przodu przekłada się na szyi, pod głową. Dodatkowo mamy zapięcie tutaj, żeby się nic nie poodpinało. Rzepy oczywiście. Już Wam pokazuję od spodu. To wygląda w ten sposób, że mamy też zapięcie pod brzuszkiem na rzepy. Dodatkowo zapięcie takie na zatrzask, żeby też się nic nie odczepiło w tej wodzie. Ta Tośka. Kamizelka jest tutaj właśnie uzupełniona takim miękkim w środku materiałem, który będzie pomagał właśnie unosić jej się na wodzie. Dodatkowo ma z góry odblaski i ogólnie jest bardzo porządnie wykonana. Kosztowała chyba sześć albo osiem euro, już nie pamiętam. Uważam, że to jest niedużo, żeby właśnie stestować, czy może faktycznie pozwoli to psu na powrót do wody, albo te psy, które mają po prostu lęk przed wodą, pomogą im się po prostu z tą wodą oswoić. Mam nadzieję, to jest tylko taka moja teoria. Jeżeli ktoś już testował taką kamizelkę i ma z tym doświadczenie, to bardzo proszę o informację. Może y, moja teoria wcale nie jest taka zła. No oczywiście, że zanim ją stestuję, no to jeszcze trochę czasu minie, ale przynajmniej nałożę to psu w międzyczasie i po prostu wkleję Wam informację, czy rozmiar jest dobry. Wzięłam rozmiar M. Normalnie, jeżeli chodzi o ciuchy dla psów, kupuję rozmiar X L albo X X L. <laughs> Ale tutaj porównywałam właśnie rozmiary i na takiego małego psa mój pies jest mniej więcej wielkości jamnika, tylko na trochę wyższych łapach, waży dziewięć kilo, więc yy, jest szczuplutki, ale po prostu ma, <clears throat> przepraszam, przepraszam, jest szczupły, ale ma taki dłuższy tułów. To, tak, tak jak, tak mi się wydaje, że jak, zupełnie jak jamnik. Także jeżeli ktoś ma takiego psa o podobnej budowie, to, to jak najbardziej myślę, że powinna być dobra. Tym bardziej, że jest wszędzie regulowana. Oczywiście postaram się jeszcze wrzucić też fotki psa, jak w tym wygląda i, i mam nadzieję, że po prostu ktoś będzie mógł sobie zamówić bardzo podobną, bardzo fajną kamizelkę. Tym oto optymistycznym akcentem chciałabym zakończyć dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że któraś z rzeczy Wam się spodobała. E, oczywiście linki do wszystkich pokazywanych przedmiotów będą tutaj na dole, pod filmikiem, w opisie, w opisie filmu. Także Was tam serdecznie odsyłam i zachęcam do zakupów. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Proszę o kciuki w górę, jeżeli się podobało, oraz o subskrypcję. Wszystkiego dobrego i do następnego filmu. Pa!